Witam wszystkich w kolejnym zestawieniu newsów. W dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie m.in. o alternatywnej scenie po napisach w Doctor Strange in the Multiverse of Madness, o nowym plakacie D23 Expo, który naprawdę pokazuje bardzo dużo. Później porozmawiamy sobie o pięciu najważniejszych bohaterach fazy piątej MCU według Marvela. Później porozmawiamy sobie o powrocie pewnej postaci z Iron Mana 3, ale zaczniemy dzisiaj od zwiastunu do najnowszego slashera o Kubusiu Puchatku. Dokładnie tak, usłyszeliście dokładnie, slasher i Kubuś Puchatek w jednym zdaniu. Kilkanaście godzin przed opublikowaniem tego materiału, który teraz oglądasz, światło dzienne ujrzał zwiastun do Kubusia Puchatka Krew i Miód. No i muszę wam powiedzieć, że reżyser Rhys Waterfield ma wielkie bycze złote jaja, żeby zabrać się za taki slasher. Ale patrząc na to, co dzieje się w tym zwiastunie, muszę wam powiedzieć, że to może się udać. No i mimo, że on ma taki vibe horrorów klasy B albo C, to powiem wam, że pewnie dużo osób wybierze się na to do kina, o ile będzie miał premierę w kinie, a nie gdzieś na platformie streamingowej. Fabuła śledzi historię Kubusia Puchatka i jego najlepszego przyjaciela Prosiaczka, których Krzysiek porzucił w 100-milowym lesie, aby pójść na studia. Kubuś i Prosiaczek bez ludzkiego towarzystwa zdziczeli i teraz polują na ludzi, którzy mieszkają nieopodal albo którzy wędrują do tego lasu. Tak wygląda mniej więcej fabuła. Jako slasher powiem wam, że to będzie taki must see, jako fani horrorów klasy B. Jako ciekawostkę powiem wam, że reżyser Rhys Waterfield nagrał cały film w niespełna 10 dni koło lasu Ashdown w Anglii. No i teraz dlaczego coś takiego w ogóle powstaje? 1 stycznia 2022 roku prawa do komercjalizacji Kubusia Puchatka wygasły. Prawa w Stanach Zjednoczonych trwają przez długość życia autora plus 75 lat, ale nie można było na przykład wykorzystać innych postaci z tego uniwersum, czyli na przykład kangurka Kao, chciałem powiedzieć, tego kangurka skaczącego i tygryska. Dlatego widzimy tutaj tylko Prosiaczka i Kubusia Puchatka. Kubuś Puchatek nie mógł też zajadać się miodkiem i nie mógł nosić swojego ikonicznego czerwonego sweterka, dlatego też nosi czarno-czerwoną koszulę. Jakiś czas temu widziałem pierwsze zdjęcia z tego projektu i pomyślałem sobie, kurde, to może być ciekawe. Teraz widząc ten pierwszy zwiastun, myślę sobie, na pewno muszę iść na to do kina. Oczywiście o ile ten film będzie miał, tak jak powiedziałem przed chwilą, premierę w kinach, a nie gdzieś tam na VOD. Co o nim sądzicie? Czy idziecie do kina? Dajcie mi znać. A my przechodzimy do MCU i jednej chyba z najbardziej hejtowanych postaci w Iron Manie 3.
Iron Man 3 według wielu fanów jest najgorszą częścią trylogii o Żelaznym Człowieku. Powodem jest jeden z głównych wrogów grany przez Bena Kingsleya, czyli Mandaryn. Jak się okazało, Mandaryn w Iron Manie 3 to była jakaś marna podróbka. Następnie oszukany Mandaryn, czyli Trevor Slattery, pojawił się w Shang-Chi i Legendzie Dziesięciu Pierścieni. Jak donosi Variety, Ben Kingsley powróci jako Trevor Slattery w nadchodzącym serialu Disney Plus Wonder Man. O powstaniu Wondermana dowiedzieliśmy się kilka miesięcy temu i tak naprawdę nie wiemy nic. Niestety podczas San Diego Comic-Con 2022 Kevin Feige nie powiedział nam nic na temat tego serialu. Być może, biorąc pod uwagę, że jest to projekt Disney Plus, powie nam coś więcej na temat tego Wondermana podczas Expo D23. Wonder Man na razie wiemy, że ma być to wyśmiewanie Hollywood, ma być to komedia, tak więc Trevor idealnie pasuje do tego serialu. Jak myślicie, czy Kevin Feige powie coś na temat Wondermana? Czas pokaże, a my przechodzimy do 5 najważniejszych superbohaterów piątej fazy Marvela według Disney. Czwarta faza projektów Marvela powoli dobiega końca. Przed nami reszta odcinków She-Hulk, Czarna Pantera, Wakanda Forever, odcinek świąteczny Strażników Galaktyki i Werewolf by Night. Już niedługo rozpocznie się piąta faza projektów Marvela i fajnie wiedzieć, kto będzie w głównym świetle reflektorów. Jak donosi oficjalna strona studia Disney z Ameryki Południowej, ta piątka bohaterów będzie najbardziej świeciła podczas piątej fazy MCU. Niestety w momencie montażu tego materiału strona została zablokowana, jednak na pierwszym miejscu znalazła się Kate Bishop. Kate Bishop pierwszy raz w MCU pojawiła się w serialu na Disney Plus Hawkeye. Jej umiejętności strzeleckie są na tyle dobre, że może zająć miejsce Clint'a Bartona w MCU i w Młodych Avengers. Na razie nie wiemy, kiedy i gdzie pojawi się w piątej fazie projektów MCU. Na drugim miejscu jest Maya Lopez, czyli Echo. Serial Hawkeye wprowadził nie tylko Kate Bishop, ale też Mayę Lopez, czyli Echo, liderkę mafii dresiarzy, w której wystąpił Piotr Adamczyk. Jakiś czas temu dowiedzieliśmy się, że zdjęcia do solowego serialu o przygodach Mai Lopez zostały zakończone. Teraz czeka nas postprodukcja. Trzecim superbohaterem będzie Ms. Marvel, czyli Kamala Khan z Jersey City. Kamala Khan uwielbia wszystko, co związane z Avengers, a szczególnie z Kapitan Marvel. Posiada taką magiczną bransoletę, która daje jej moce. Jest też pierwszym mutantem, pierwszym potwierdzonym mutantem w MCU, a nie tak jak w komiksach Inhuman. I to jest bardzo ważna rzecz. Kto będzie drugi? Wolverine, a może Profesor Xavier? Zobaczymy. Kamala Khan będzie miała dość ważną rolę w sequelu przygód Kapitan Marvel Carol Danvers. Czwartym herosem jest Daredevil, czyli Mściciel z Hell's Kitchen. Matt Murdock w MCU pojawił się pierwszy raz w Spider-Man No Way Home. Kolejne jego wystąpienie zaplanowane jest na She-Hulk, tylko który odcinek Tego nie wiemy. Wystąpi też w kilku innych projektach, zanim dostanie swój taki reboot, prequel, sequel, tego na razie nie wiemy, czyli Daredevil Born Again, 18-odcinkowy serial na platformie Disney+. Piątym superbohaterem, o którym wspomniano na stronie, jest Riri Williams, czyli Ironheart, następczyni Ironmana. Riri Williams w MCU pojawi się już w listopadzie 2022 roku w Czarna Pantera Wakanda Forever. Tam zobaczymy jej historię, historię jej powstania, zanim przejdziemy do jej solowego projektu o nazwie Ironheart. Dajcie mi znać, czy cieszycie się z takiego wyboru pięciu najważniejszych superherosów w piątej fazie MCU. No i dajcie mi też znać, czy według Was zdjęcie tej oficjalnej, przypominam, strony Disney na Ameryce Południowej może oznaczać, że studio Marvel zmieniło jednak plany. Powiem Wam szczerze, że wolałbym, żeby zmienili plany i wybrali kogoś innego. Ale swoją listę pięciu według Ciebie najważniejszych herosów w piątej fazie zostaw w komentarzach poniżej, a my przechodzimy do plakatu Disney Expo D23 2022, który może sugerować nam naprawdę ogrom nowych informacji. D23 to nie tylko Marvel czy Lucasfilm, ale wszystko, co związane z Disneyem. Studio Disney opublikowało oficjalny plakat promujący D23. Jak możecie zobaczyć, jest tutaj mnóstwo easter eggów nawiązujących do różnych franczyz studia Disney. Ja opowiem tylko o tych związanych z Marvelem, ale w komentarzach poniżej wymieńcie wszystkie, które uda Wam się odszukać. Zobaczymy, kto z Was odnajdzie najwięcej. Zaczynając od górnego lewego rogu mamy tutaj tarczę Kapitana Ameryki. Z prawej strony mamy statek Nova Corps. Przechodząc na dół, z lewej strony mamy symbol Shang-Chi. W jednym z korytarzy widać wiszącego do góry nogami Spidermana. Z prawej strony mamy symbol Czarnej Pantery. Oczywiście na tym plakacie jest mnóstwo innych easter eggów, ale czyżby te easter eggi, te konkretne nawiązania do tych konkretnych franczyz oznaczały, że zobaczymy coś związanego z tymi właśnie postaciami podczas D23? Jeżeli ten plakat ma coś sugerować, to powiem Wam szczerze, że bardzo się cieszę. Ale piszcie, ile udało Wam się odszukać czy odnaleźć franczyz czy filmów na tym plakacie, a my przechodzimy do usuniętej sceny z Doctor Strange in the Multiverse of Madness, która miała nam pokazać coś niesamowitego, coś, co i tak już widzieliśmy. Jak wspomniałem jakiś czas temu, czwarta faza projektów Marvel dobiega końca. Szóstą fazę natomiast rozpocznie projekt Fantastycznej Czwórki, czyli największej i najbardziej popularnej rodzinie Marvela. Obsada Fantastycznej Czwórki doprowadza fanów Marvela do szaleństwa, szczególnie po premierze Doctor Strange in the Multiverse of Madness, gdzie widzieliśmy scenę z Ziemi 838 W której widzieliśmy Mr. Fantastica. W tej roli oczywiście John Krasinski. Michael Waldron, scenarzysta Multiverse of Madness, udzielił wywiadu Empire. Powiedział tam, że zawsze miał plany, aby wpisać Reeda Richardsa w Doctor Strange in the Multiverse of Madness. Następnie napisał, że w pierwotnej wersji scenariusza Multiverse of Madness była inna scena po napisach. W tej alternatywnej scenie po napisach widzieliśmy na ekranach komputerów w Baxter Tower, czyli w wieży Fantastycznej Czwórki, ekrany pokazujące wydarzenia z Multiverse of Madness. Nagle widzimy rozciągniętą rękę, która próbuje to wyłączyć, zapauzować czy przewinąć. No i to byłoby pierwsze nawiązanie do Reeda Richardsa. I to jest, powiem wam, bardzo ciekawe, ponieważ widzielibyśmy tylko samą rękę. No i w ten sposób studio Marvel nie musiałoby obsadzać konkretnego aktora do tej roli. Tym samym byłoby to pierwsze wprowadzenie rodzinki do MCU. No i zaraz powiecie mi w komentarzach, ale Fantastyczna Czwórka jest już w MCU. No tak, tylko że z Ziemi 838 i już nie żyją. To znaczy przynajmniej Mr. Fantastic. Zobaczymy, co z innymi członkami Fantastycznej Czwórki z Ziemi 838, ale raczej się tego nigdy nie dowiemy. Kevin Feige powiedział, że zatrudnił Johna Krasińskiego do odegrania Mr. Fantastica tylko ze względu na fanów, na wołania fanów. To był mokry sen, to było spełnienie mokrego fanu, to było spełnienie mokrego snu fanów MCU, aby John Krasinski wcielił się w Mr. Fantastica Reeda Richardsa, a w MCU w Ziemi 616 będzie to inny aktor. Kto? O tym opowiedziałem w poprzednich materiałach. Dajcie mi znać, co sądzicie o takiej scenie po napisach, czy byłaby lepsza niż to, co dostaliśmy. Ja powiem szczerze, że bardzo, ale to bardzo czekam na Fantastyczną Czwórkę i bardzo, ale to bardzo chciałbym, żeby John Krasinski wystąpił jako Reed Richards, ale niestety mój mokry sen nie spełni się jako fana Fantastycznej Czwórki. No ale dajcie mi znać, która byłaby lepsza. Oczywiście tej alternatywnej nie widzieliśmy, także nie możemy oceniać jej wizualnie, tylko po opisie. Trzymajcie się, miłego weekendu, na razie.